Witajcie rodacy. Maiwo ma w swojej ofercie czteroslotową stację dokującą i jednocześnie klonującą dyski M2. Zobaczmy jednak, co dokładniej ten sprzęt potrafi. Front opakowania minimalistyczny, jedynie z logiem producenta. Z tyłu znajdziemy więcej detali technicznych. Sam sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu przez piankę. W środku z dodatków mamy kabelek USB-C do C, jest zasilacz, który jest niezbędny do działania urządzenia. Oczywiście nie zabrakło instrukcji obsługi, ale bez języka polskiego. No i dostaliśmy także metalowe radiatory, by ewentualnie schłodzić dyski. Tak wygląda K2024 od razu po wyjęciu. Jest to kawał porządnego aluminium z bardzo dobrym spasowaniem wszystkich elementów, a dokładne wymiary wyświetlam Wam na ekranie. Pod spodem mamy w rogach 4 silikonowe podkładki, by całość trzymała się stabilnie biurka, a po obydwu bokach również nie ma wiele, jedynie kratki do odpowiedniej cyrkulacji powietrza. Z tyłu znalazł się port DC do zasilenia Maiwo, no i bardzo szybki port USB 4 o prędkości do 40 GB na sekundę. Ta szybkość tutaj jest naprawdę imponująca i nikt nie będzie na ten aspekt narzekał. Z przodu mamy takie designerskie wcięcia, które ładnie wyglądają, ale też szanuję producenta, że użył tutaj mocnych magnesów, by całość otworzyć i zaaplikować swoje dyski. Zobaczcie, nawet mając K2024 do góry nogami i lekko potrząsając, klapka trzyma się należycie. No właśnie, a co jest w środku? Tutaj są 4 sloty na dyski M2 do pojemności 8 TB i to każdego rodzaju, zresztą zobaczcie na fotkę kompatybilności. Dodatkowo sprzęcik ma jeden wiatraczek do chłodzenia dysków, no i ten jest lekko słyszalny, zresztą posłuchajcie sami. Urządzenie generalnie jest ekstremalnie proste w użytkowaniu. Pierwszy slot nazwany Source to dysk, którego chcemy sklonować na resztę dysków, a cała operacja kopii 8 TB to zaledwie 5 minut, więc czas uważam za naprawdę dobry. Oczywiście sprzęt obsługuje RAID 0, 1, 5 i JBODA. Dodatkowo, jako że jest to też stacja dokująca, to możemy K2024 wykorzystać jako po prostu miejsce na dyski, bo ja na przykład u siebie w Mobo już miejsca nie mam. Cena z Aliexpress aż 1200 zł, ale jak uderzycie do nich przez Alibabę, to sądzę, że w 7 stówkach się zamknięcie, no i wtedy to już jest bardzo dobry stosunek patrząc na jakość wykonania, niezawodność, no i prędkość tego klonera slash stacji dokującej. Jeżeli potrzebujecie takiego urządzenia, no to tym K2024 od Maiwo się zainteresujcie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!